Co dalej z czołgiem Challenger trzy? W ostatnim czasie troszkę ucichła sprawa czołgów Challenger trzy, po tym gdy zaprezentowano rok temu pierwszy prototyp, po tym gdy było dużo mówienia, że ten czołg powstanie, że zastąpi Challengery dwójki, no ale to jest odrębny temat, co dzisiaj z tym czołgiem. Ale może zacznijmy od tego, że oczywiście Brytyjczycy po zakończeniu produkcji czołgów Challenger dwa utracili taką całkowitą, szeroką zdolność produkcji czołgów. Tutaj trzeba pamiętać, że chociaż zachowali takie elementy jak możliwość wyprodukowania silnika, transmisji, to niektóre elementy po prostu nie są w stanie już zrobić. Utracili taką zdolność i żeby zbudować Challengera trójkę, musieli, musieli, nie musieli, po prostu wykorzystali również podmioty zagraniczne, głównie niemieckie, tak żeby ten czołg mógł powstać szybciej i po prostu taniej, ponieważ oczywiście Brytyjczycy, gdyby się uparli, to odbudowaliby te swoje zdolności, stworzyliby własną armatę czołgową, stworzyliby własną wieżę, własne rozwiązania i na pewno by to zrobili, tylko że to by trwało oraz to by kosztowało. A tak nawiązali współpracę, jak to Brytyjczycy potrafią robić, również podpisali umowy, podpisano umowy, które są dla nich bardzo korzystne, więc niejako przywrócili sobie część tych możliwości produkcji. I w ten sposób powstał czołg Challenger trzy, którego na chwilę obecną mamy około cztery prototypy. Prototypy, które są bardzo mocno testowane w warunkach, w których mają wyjść te wszystkie niedociągnięcia, problemy, błędy konstrukcyjne i inne, które zawsze się pojawiają, kiedy taka konstrukcja, bardzo skomplikowana konstrukcja powstaje, a cztery kolejne czołgi są w trakcie produkcji. Z tego co wiem, może to być nawet większa liczba. Wstępna gotowość tych czołgów jest określona na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, czyli w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku czołgi te w już pewnej liczbie osiągną wstępną gotowość, czyli będą już czołgami docelowymi i będą w jakiejś jeszcze nieokreślonej liczbie mogły służyć, chociaż w jeszcze ograniczonym zakresie. Chociaż pamiętajcie, że ta wstępna gotowość to coś, co no, w zależności od państwa, w zależności od reguł, które oznaczają, czy też mm, opisują tą wstępną gotowość, może to, różn-, może to różne rzeczy oznaczać. A dostawy tych wszystkich stu czterdziestu ośmiu zmodernizowanych Challengerów trójek to rok dwa tysiące trzydziesty. Ponieważ tak, Challenger trzy to nie jest zupełnie nowa konstrukcja, tylko jest to bardzo głęboka modernizacja już istniejących czołgów Challenger dwa. Tutaj pojawia się nowa wieża, mocno zmodernizowany, zmodyfikowany silnik, który zamiast tysiąca dwustu ma tysiąc pięćset koni mechanicznych.
Nowa przekładnia, czy też zmodernizowana przekładnia, która wytrzyma tą dodatkową moc oraz będzie mogła tą moc przekazywać w taki najoptymalniejszy sposób i szereg innych zmian. Tylko że to wszystko bazujące, oparte na czołgach Challenger dwa. Czyli bierzemy Challengera dwa i na bazie tego już istniejącego, na przykład dwudziestokilkuletniego czołgu budujemy Challengera trójkę. Nowa wieża, nowe opancerzenie, modernizacja silnika i innych elementów i mamy czołg Challenger trzy. Więc oczywiście to nie jest budowa od nowa tych czołgów, tylko to jest bardzo głęboka modernizacja, która ma doprowadzić do tego, że Challenger trzy będzie czołgiem bardzo nowoczesnym, odpowiadającym dzisiejszym uwarunkowaniom, chociaż tutaj niektórzy mogą powiedzieć, że no, to jest jeszcze projekt sprzed ery, gdy patrzono na te czołgi w ten sposób, no chociaż może nie, ale sprzed ery, kiedy uważano, że te czołgi muszą być lżejsze i na przykład wynikające i na przykład z tego zastosowana, lepiej gdy zastosowana jest wieża bezzałogowa. Tutaj mamy taką zwykłą, tradycyjną konstrukcję. I tak, oczywiście dzień dzisiejszy, cztery prototypy, cztery czołgi w produkcji, może więcej, wstępna gotowość rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Jeśli chodzi o przekazanie wszystkich tych czołgów, to znaczy wyprodukowanie, zmodernizowanie tych wszystkich czołgów, rok dwa tysiące trzydziesty i obsuwy raczej nie powinno być. Tutaj nie są to rzeczy, które są aż tak skomplikowane, tak trudne, żeby no, jakieś problemy się pojawiły. Czyli wszystko jest w trakcie realizacji. Na razie mamy bardzo szeroko zakrojone testy. Tutaj pamiętajcie, że Brytyjczycy się nie patyczkują, tylko zamawiają prototypy i je testują jak najszybciej, żeby wyciągnąć na światło dzienne te problemy, które w tego typu konstrukcjach zawsze się w jakimś tam zakresie pojawiają. Ale jaki ma być Challenger trzy? Ma być oczywiście o wiele lepszy. Tak jak powiedziałem, główną zmianą jest nowa wieża. Wieża opracowana przez Niemców z Rheinmetallowską armatą gładkolufową stu dwudziestomilimetrową. Tak, tutaj Brytyjczycy dokonali w końcu zmiany i tak mieli zamiar opracowywać swoją armatę tego typu, nie gwintowaną, tylko gładkolufową, tylko że stwierdzili, że szybciej, taniej będzie właśnie sięgnięcie po tą stu dwudziestomilimetrową armatę Rheinmetallowską o długości pięćdziesięciu pięciu kalibrów. Do tego oczywiście ta wieża ma mieć magazyn ammo odizolowany. W wieży ma być ten odizolowany magazyn amunicji, coś bardzo ważnego. Nowe S K O z nowymi przyrządami obserwacyjnymi. Tak jak powiedziałem, nowy silnik, to znaczy silnik, który będzie głęboką modernizacją i będzie miał już tysiąc pięćset koni mechanicznych. Pamiętajcie, że Challengery są dosyć ciężkie. Tutaj już mówimy o masie ponad sześćdziesięciu pięciu ton. A ten dotychczas stosowany tysiąc dwustukonny silnik no już powoli nie dawał rady. Nowy silnik, tak jak powiedziałem, nowa transmisja, zmiany w zawieszeniu, żeby to wszystko wytrzymało oraz, co bardzo ważne, Zmiany, jeśli chodzi o pancerz, czyli nowy pancerz kompozytowy, nowy pancerz główny, czy też zmodernizowany pancerz główny, pancerz dodatkowy, najprawdopodobniej E R A. Jeśli chodzi o pancerze, Brytyjczycy są bardzo, bardzo innowacyjni, mają bardzo duże doświadczenie i to, jak potrafią opancerzyć swoje czołgi, no to jest poziom światowy. Według niektórych najlepsze pancerze są właśnie produkowane w Wielkiej Brytanii i tutaj pamiętajcie, Challenger dwa nadal jest czołgiem o bardzo wysokim stopniu opancerzenia. A tutaj mamy czołg opancerzony w jeszcze lepszy sposób, z jeszcze nowszymi typami pancerza. Pamiętajcie, że pancerz o takiej samej grubości, ale wykonany w różnych technologiach, potrafi mieć no, bardzo różną odporność. Może być tym odpowiednikiem na przykład osiemset milimetrów stali, a może być też to tysiąc dwieście do tysiąca trzystu milimetrów przy pancerzu o podobnej, zbliżonej grubości. No ale o tym wielokrotnie mówiłem. Kolejną rzeczą, którą będzie posiadał czołg Challenger trzy, jest oczywiście system aktywnej obrony od, nie od, tylko Trophy. Trophy, który ma za zadanie oczywiście zwalczać pepeki, czy też granatniki przeciwpancerne oraz obecnie również bezzałogowce. Tu myślę, że zostanie na Challengerach trójkach zastosowana ta najnowsza wersja, która również z tego typu zagrożeniami radzi sobie w bardzo dobry sposób. Również przed tymi, które uderzają z góry. To też jest taka zmiana, o której warto wspomnieć, kiedy mówimy o systemie Trophy. Więc nowa wieża z nową armatą, z izolowanym magazynem na amunicję, do tego dodatkowe nowe opancerzenie, zmodernizowany silnik z nową, czy też zmodernizowaną transmisją, która to będzie wytrzymywać, nowy system kierowania ogniem i tak dalej, i tak dalej. Po prostu Challenger trzy ma się stać jeszcze lepszy, ma być jeszcze lepszym czołgiem. Oczywiście sto czterdzieści osiem sztuk to niewiele w porównaniu do naszych zakupów, które już dzisiaj możemy określić na prawie siedemset pięćdziesiąt nowoczesnych czołgów, no to jest bardzo mało. Tylko że pamiętajcie, że Wielka Brytania raczej no, działa w inny sposób niż my i ona rozwija swoje lotnictwo, swoją marynarkę oraz raczej siły lekkie, które łatwo przerzucić na drugi koniec świata. My jesteśmy w innym miejscu niestety i no, nie posiadamy tak rozwiniętej marynarki, lotnictwa, czy też nawet nie posiadamy głowic A. Ale o brytyjskich głowicach A by można dużo gadać. Więc wszystko się realizuje. Cztery sztuki plus cztery sztuki to niedługo przyspieszy. Tutaj pamiętajcie, że to musi przyspieszyć, żeby udało się zrealizować te zastępowanie tych, to znaczy modernizowanie tych Challengerów dwójek do standardu Challenger trzy.
Jeśli wiecie coś więcej, zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, polecacie. Dziękuję, że wspieracie, na przykład za pomocą komentarza z super podziękowaniem, czy też przez możliwość postawienia symbolicznej kawy. Link znajduje się w opisie. Bardzo Wam za to dziękuję i zachęcam do dalszego wsparcia. No i do zobaczenia, usłyszenia ponownie.